Dlaczego choinka jest symbolem świąt Bożego Narodzenia? Choinka, dziś tak oczywista w czasie świąt Bożego Narodzenia, nie zawsze była ich symbolem. Jej znaczenie rodziło się stopniowo na styku wiary, natury i ludzkiej potrzeby wyrażania tego, co niewidzialne, za pomocą znaków. To nie tylko dekoracja, ale symbol o głębokim, wielowarstwowym sensie. Zanim choinka weszła do chrześcijańskiej tradycji, drzewo iglaste było znakiem życia. W środku zimy, gdy wszystko wokół obumierało, ono pozostawało zielone. Dla dawnych ludzi było to przypomnienie, że życie nie znika, nawet wtedy, gdy świat pogrążony jest w chłodzie i ciemności. Gdy chrześcijaństwo zaczęło się rozwijać, ten naturalny symbol zyskał nowe, głębsze znaczenie. W chrześcijańskiej interpretacji choinka zaczęła być odczytywana jako drzewo życia. Zielone gałęzie przypominały o nadziei, którą przynosi narodzenie Jezusa. Chrystus przychodzi na świat właśnie w czasie największej ciemności, by przynieść światło i życie tam, gdzie po ludzku wydaje się ono słabe lub zagrożone. Wiecznie zielone drzewo stało się więc znakiem obietnicy, że śmierć i ciemność nie mają ostatniego słowa. Istotne znaczenie mają także ozdoby zawieszane na choince. Światła symbolizują Chrystusa jako światłość świata, tego, który rozprasza mrok ludzkiego serca. Dawniej były to świece, dziś lampki, ale sens pozostał ten sam. Przypomnienie, że Boże Narodzenie to święto światła. Ozdoby, jabłka czy bombki nawiązywały pierwotnie do owoców z rajskiego drzewa, przypominając historię grzechu i jednocześnie zapowiedź odkupienia. Sama forma choinki skierowana ku górze również nie jest przypadkowa. Wskazuje na niebo, na Boga, ku któremu człowiek podnosi wzrok i serce. Drzewo stojące w domu staje się jakby pomostem między codziennością a tym, co święte. Wprowadza do zwykłej przestrzeni znak obecności Boga, który w Bożym Narodzeniu przychodzi właśnie do domu, do rodziny, do zwyczajnego życia. Choinka stała się symbolem świąt także dlatego, że łączy ludzi. Wokół niej gromadzi się rodzina, przy niej pojawiają się prezenty, przy niej śpiewa się kolędy. Jest znakiem wspólnoty, radości i bliskości. Nie dominuje, ale towarzyszy, tak jak Bóg, który w Bożym Narodzeniu nie przychodzi z przymusem, lecz z cichością. Dlatego choinka nie jest jedynie tradycją ani elementem wystroju. Jest symbolem życia, nadziei, światła i obecności Boga pośród ludzi. Stojąc w centrum świątecznego domu, przypomina, że nawet w najciemniejszym czasie roku rodzi się światło, które nie gaśnie. I właśnie dlatego choinka tak mocno wpisała się w historię i serce świąt Bożego Narodzenia.